Dostałem przed wywiadem czterolistną koniczynę i to oznacza szczęście. Czym dla ciebie jest tak naprawdę szczęście? Tym, że grasz na scenie, pokazując, jak mocno wierzysz, czy będąc przed ołtarzem?
Ja mogę sobie powiedzieć, że jestem szczęśliwym człowiekiem. Bardzo się dobrze czuję ze sobą w tym miejscu, w którym jestem w życiu, to kim jestem. Tak więc szczęście dla mnie na tym etapie życia oznacza dobrze się czuć w tym, kim się jest, to w którym miejscu się jest i co się robi w życiu. Także ja ewidentnie jestem szczęśliwym człowiekiem, naprawdę.
A nie bałeś się, że twoi ziomkowie podejdą do ciebie na zasadzie: kurczaki, co ty robisz, że ty pod koloratką jesteś teraz?
Tak, nie no, bałem się. Bałem się na samym początku, jak im w ogóle powiedzieć, że mam taki głupi pomysł samo pójście do seminarium, bo nawet ministrantem nie byłem i umiałem tylko Ojcze Nasz i Zdrowaś Maryjo.
To ty patrzyłeś na ich zdanie. Przecież to jest niedobre w życiu.
No tak. Nie no, to mnie zblokowało na jakieś 3 lata i dopiero niestety po śmierci mojego brata, ja jestem na tyle słaby, że gdyby nie śmierć mojego brata, ja bym nie został księdzem. Że gdybym nie zaliczył jakiegoś totalnego dna ciemności, to bym nie uwierzył światłu, bo no jestem słaby. No więc tym bardziej właśnie się liczyłem ze zdaniem wszystkich dookoła.